Cześć wszystkim! Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Na samym początku chciałabym Was od razu przeprosić za światło. Mam nadzieję, że dla Was będzie w miarę ok. Przez cały dzień jest dzisiaj szaruga, jest brzydko, w ogóle nie ma słońca. Jest godzina na chwilę obecną czternasta i przez cały dzień jest tak samo. No po prostu jedna wielka masakra, ale mam nadzieję, że filmik będzie dla Was wi- w miarę widoczny. I dzisiejszy mój filmik będzie to haul. Będzie to haul zbiorczy, ponieważ będą to zakupy, które zrobiłam w październiku i w listopadzie. Jak wiecie, zbierałam kasę na zakupy w Niemczech, poczyniłam te zakupy w Niemczech i tam właściwie zdobyłam wszystkie najpotrzebniejsze produkty, jakie chciałam i tak dalej. I u mnie tak jest, że ja często zbieram kasę i później kupuję coś w Niemczech i ewentualnie w Polsce dokupuję to, co potrzebuję. Pierwszymi rzeczami, jakie chciałabym Wam pokazać, o których zupełnie zapomniałam w tamtym poprzednim filmiku, gdy pokazywałam produkty z Niemiec, są to maseczki. Jest to maseczka przeciw wypryskom. Tutaj mam dwie maseczki czekoladowe. Jedna jest to, a właściwie dwie to są maseczki z minerałami z Morza Martwego. To jest maseczka truskawkowa z kwasami i z peelingiem. A to jest maseczka, o ile się nie mylę, do skóry suchej, która potrzebuje nawilżenia i tak dalej. To jest maseczka dla mojej mamy, nie dla mnie. Ja już tych maseczek używałam, tutaj nie ma wszystkich, które ja kupiłam. Są to maseczki z Schabens, które można kupić na pewno w D M-ie, czy w innych drogeriach w Niemczech, nie wiem, nie chcę kłamać, bo naprawdę nie wiem. I koszt takiej maseczki to jest sześćdziesiąt pięć albo sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. Tutaj mam połówkę, ponieważ ta się składa, tak jak widzicie, jest na dole i tutaj jest u góry, że w sumie ona jest wielkości tej czekoladowej, tylko składa się z dwóch połówek. Te maseczki, tutaj reszta jest w całości, a nie. Tu mogę Wam pokazać, bo ta właśnie jest tak też skonstruowana, że tu mamy jedną część, tutaj drugą. I tak jak mówiłam, koszt takich maseczek to sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt dziewięć eurocentów. Dla mnie są rewelacyjne. Kolejną rzeczą, jaką chciałabym Wam pokazać, będzie to peeling. E, peeling do ciała, e, zawiera ekstrakt bzu, jest to Joanna z apteczki babuni. On się prezentuje w ten sposób. Jego kupiłam na promocji w Superfarmie za jedenaście złotych, tam bez grosza. On normalnie chyba kosztuje szesnaście czy piętnaście złotych, tak mniej więcej. Ja ogólnie e, skończył mi się mój peeling i e, poszukiwałam peelingu z Tutti Frutti, ale niestety nigdzie nie mogę go znaleźć. Byłam w Auchan, go nie widziałam. Byłam w Rossmannie, również go nie widziałam. Szukałam go w Tesco, po prostu nie ma. Wsiąkły te peelingi, nie wiem gdzie one są. Będę dalej poszukiwała, więc kupiłam sobie ten peeling i skusiłam się na niego, bo była w sumie promocja, o nim nic nie słyszałam i tak dalej. I jest to body scrub i on ma tu w sobie, już Wam mówię, on jest z cukrem, o ile się nie mylę, a nawet na pewno jest z cukrem. I on tutaj ma w ogóle wygładzić naszą cerę, skórę, cerę, no właściwie skórę. I wszystko ładnie, pięknie prezentuje się w ten sposób. On ma taką w miarę rzadką konsystencję. Jest to taka konsystencja mm, podobna do tego peelingu, który można, mogliśmy kiedyś kupić w Biedronce. Bardzo fajny kolor, no dla mnie to jest rewelacja.
I do tego ten zapach. Ja się zdecydowałam na ten peeling, ponieważ były do wyboru trzy. Był e, chyba z, z ekstraktem z czarnej oliwki, właśnie ten z bzem. I jeden był z ekstraktami z e, coś tam mleka i tak dalej. Nie, nie pamiętam teraz dokładnie nazwy. I powiem Wam, że powąchałam każdy z tych peelingów. Ten z ekstraktem z mleka już zupełnie na początku mi się nie spodobał, więc się zastanawiałam między tym a oliwkowym. Łukasz stwierdził, że mam wziąć oliwkowe, bo mu się tamten zapach bardziej podobał. A dlaczego ja się skusiłam na bez? Dlatego, że ten peeling pachnie dosłownie jak bez. Nie jest to żaden chemiczny zapach, nie jest tutaj żadna chemia i tak dalej. Znaczy, no jest chemia, no bo jakaś tam chemia pewnie w tym produkcie będzie. Ale zapach jest taki, jakbyśmy zerwali bez, przynieśli go do domu i ten bez pachniałby u nas w pokoju. Dla mnie to jest rewelacyjny zapach. W ogóle zapach bzu w kosmetykach jest chyba bardzo rzadko spotykany, bynajmniej ja się często z nim nie spotykam. Jeżeli chodzi o sam produkt, jest to peeling, który jednocześnie może myć nasze ciało. Ja zawsze robię tak, że najpierw myję się, później robię peeling, więc mi akurat to nie robi. Jeżeli chodzi o zdzieranie, zdzieranie jest takie średnie. Ten peeling z Perfekty zdziera trochę mocniej w porównaniu do tego, ale też ma zdzieranie dosyć fajne. Za tą cenę nie jest tak źle, ale nie jest to taki peeling do końca, który mnie satysfakcjonuje, dlatego że ja lubię naprawdę takie mocne, ostre zdzieranie. Więc ten jest ok, ale jakoś tak szału nie robi. Jedyne co to ogromny plus za zapach. Dalej. Podążając tutaj, yy, gdy jesteśmy już w Super-Pharm, kolejną rzeczą w Super-Pharm, jaką kupiłam, jest to żel antybakteryjny z Labo, bez użycia wody. Mamy tutaj dwieście mililitrów, jest to taki żel z pompką. Ja tego żelu używam przede wszystkim przed makijażem. Mimo że umyję, myję ręce, to czasami mam wrażenie, że jednak te są jakieś bakterie. Tutaj wiadomo, zawsze robimy coś przy twarzy, grzebiemy tutaj w kosmetykach, więc po prostu wolę mieć tą pewność. Taki żel to koszt bodajże siedem czy ośmiu złotych, bo on też był na promocji. Bardzo fajny, wydajny, pół pompki wystarcza, aby spokojnie nanieść na całe dłonie. I, i mogę Wam bardzo serdecznie polecić. Nie, wie, nie wiem, ile on kosztuje w regularnej cenie, ale dwieście mililitrów, więc całkiem spo, sporo, więc również polecam. Do tego ma bardzo przyjemny zapach. Pachnie trochę alkoholem, ale nie jest to jakieś takie bardzo drażniące i pachnie o wiele przyjemniej od tego y, żelu do rąk z, nie z Avonu, tylko z Inglota, który śmierdział niemiłosiernie alkoholem. I teraz zakupy, jakie zrobiłam w Rossmannie. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam w Rossmannie, jest to y, suchy szampon do włosów. To jest do włosów y, normalnych i szybko przetłuszczających się. I ja go kupiłam wtedy, kiedy była promocja na te produkty z Rossmanna, więc to był jeszcze październik. Ym, I on był wtedy chyba za pięć złotych, czy bodajże sześć złotych, coś takiego. Tutaj standardowo taki, jeżeli chodzi o atomizer, to wygląda jak dezodorant. E, taki tutaj widzicie, on zostawia białe ślady, ponieważ on ma tam sobie pewnie talk i inne rzeczy.
E, I powiem Wam tak, ja go kupiłam dlatego, że... Oj. Dlatego, że chciałam mieć porównanie do tego e, nie dezodorantu, tylko suchego szamponu z Batiste, ponieważ szukam właśnie jakiegoś zastępcy dla niego, ponieważ jak wiecie, tamte szampony są ciężko dostępne. No i używałam go. Jeżeli chodzi o zapach, zapach jest dosyć przyjemny, ten zapach utrzymuje się na włosach, no może nie przez cały dzień, ale jest wyczuwalny. Ja dla Was szykuję właśnie taką recenzję porównawczą tego szamponu i szamponu z Batiste, więc na razie wiele więcej Wam o nich nie powiem. Trochę go potestuję, przekonam się co i jak i wtedy wy-, powiem, zrobię osobną recenzję tych dwóch szamponów. I wtedy, kiedy była również ta promocja, ja kupiłam sobie szampon, to jest szampon do włosów dla dzieci z rumiankiem czy jakoś tak. Tu mamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów i ten produkt normalnie kosztuje chyba dwa pięćdziesiąt czy trzy pięćdziesiąt, a on był jeszcze o złotówkę tańszy, więc dla mnie rewelacja. Ja używam tego szamponu do mycia pędzli, jest to bodajże moje trzecie czy czwarte opakowanie. Tamten szampon, który mam, już mi się kończy, więc ten będzie używany następny. Szampon, którego teraz używam do mycia pędzli, to jest również ten. Ja polecam, bardzo dobra jakość, za niewielkie pieniądze. On nie zawiera bodajże silikonów i S L S-ów, więc też duży plus. Słyszałam, że dziewczyny nim myją swoje włosy, ja tego jeszcze nie próbowałam i nie wiem, czy wypróbuję, ale polecam, jeżeli chodzi o mycie pędzli, rewelacja i przede wszystkim nie jest drogi. I teraz ostatnie produkty, jakie Wam pokażę, są to produkty z Biedronki, a właściwie to będą produkty monotematyczne, dlatego że będą to świeczki. I tak, pierwszą świeczką, na jaką zdecydowałam się będąc w Biedronce, jest to wanilia z, wanilia z pomarańczą. Prezentuje się ona w ten sposób. Przepiękny zapach. Ja na tą świeczkę polowałam, dlatego że e, świeczek w Biedronce nie było, później one się pojawiły. E, no i przez długi, długi czas nie mogłam znaleźć tego zapachu, były wszystkie inne zapachy, ale ten nie. Mi się on po- spodobał w zeszłym roku i tak jakoś uwiódł moje serce, że no szukałam go, szukałam, aż w końcu znalazłam. I kupiłam ją za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli taka regularna cena tych świeczek. Bardzo przyjemny zapach, yy, ta jest wyczuwalna i wanilia, i pomarańcza, i taki właśnie to jest zapach świąteczno-zimowy, ja bym to określiła, ale jeżeli chodzi o zapach, bardzo fajny. No i kolejną świeczką, za którą się również nalatałam. Za tą świeczką byłam chyba w pięciu Biedronkach, tak, możecie się popukać w głowę. I chodzi mi o świeczki, które pokazywały dziewczyny. Ja zna-, ja widziałam, jak dziewczyny pisały o tych świeczkach na, u siebie na blogach. Ja po prostu, y, jak zobaczyłam, jakie są zapachy tych świeczek, to mówię, muszę ją mieć. I zapach, który mnie najbardziej interesował, to była wanilia albo słodkie impresje czy inspiracje. I to były przede wszystkim dwa zapachy, które mnie zainteresowały, ale niestety w żadnej Biedronce nie było. Było dużo zapachów, które naprawdę śmierdziały, śmierdziały, nie wiem czym, nawet nie, nie nadawały się do toalety, do niczego, to był po prostu śmierdzące świeczki, ale ja w końcu po poszukiwaniach, poszukiwaniach i jeszcze raz poszukiwaniach znalazłam jedną, która jest orzeźwienie i ma w sobie energetyczną mieszankę pyroli, zielonej i pieprzowej mięty na bazie cytrusów. Tutaj niby takie możemy zapachy znaleźć. Jeżeli chodzi o sam zapach świeczki, dla mnie ta świeczka się kojarzy z takimi męskimi perfumami. Nie powiem o, konkretnie o jaką nazwę chodzi, bo tutaj ja, dla mnie są po prostu wyczuwalne właśnie takie męskie perfumy, typowo takie składniki, które są w męskich perfumach. Ten zapach właśnie jest taki orzeźwiający, nie jest słodki, czyli zupełnie przeciwieństwo tych, których ja szukałam. I przede wszystkim em, chcę, znaczy jak wypalę tę świeczkę, to oczywiście tutaj zostawię sobie ten słoik i będę coś tam przechowywała. Myślę, że jest, na, jest to świeczka fajna. Powiem szczerze, że na razie jej nie paliłam, więc nie wiem, jak się zachowuje. Na pewno w jakichś kolejnych moich filmikach dam Wam znać. I ta świeca kosztowała jedenaście złotych, dokładnie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj sześćdziesiąt siedemdziesiąt pięć godzin palenia, jest tutaj siedemset siedemdziesiąt pięć gram. Ogólnie ta świeca bardzo kojarzy mi się z Yankee Candle, które chciałam kupić, ale gdy zobaczyłam ceny tamtych świeczek, to niestety zrezygnowałam. Na chwilę obecną po prostu te ceny mnie przerażają. pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych za świeczkę, no to jednak trochę dużo, jakby nie patrząc. No i kolejne dwie świeczki, jakie kupiłam w Biedronce, to są, jest, są już również mniejsze. To są zapachy z Larisy. Pierwszy jest to zapach e, liczi, to jest ten czerwony, a tutaj mamy białą herbatę i imbir. Ja nie wiem, czy to są edycje limitowane, czy one wejdą na stałe do sprzedaży. Były tam, gdzie były te edycje limitowane. Obydwa zapachy są dosyć przyjemne, jeszcze również żadnego z nich nie paliłam, dlatego że mam świeczki, które muszę najpierw powypalać, bo mamy jeszcze z zeszłego roku. Ja za te świeczki zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli o złotówkę mniej niż te w cenie regularnej. One są w tych matowych, powiedzmy, słoiczkach czy szklankach, nad czym ja trochę ubolewam, chociaż tak nie do końca, bo ja osobiście wolę, jak one są w tych takich świecących, no ale w tych takich świecących nie mogłam znaleźć żadnych, więc z drugiej strony mi to nie robi, bo ja i tak te później szklanki, czy jak to określić, wyrzucam. Ja ich tutaj nie zostawiam jako na podgrzewacze, dlatego że mam w swojej kolekcji takie i są te mi zbędne. Myślę, że jeżeli będą pachniały tak jak tamte z Biedronki, to będę z nich zadowolona, a jak na razie stoją i czekają na swoją kolej. I to by były wszystkie zakupy, jakie poczyniłam na przełomie tych dwóch miesięcy, czyli października i listopada. Nie ma tego dużo, tak jak mówiłam, kupiłam sobie w Niemczech to, co potrzebowałam. Kolorówkę wykańczam i na razie nie chcę niczego kupować, bo wszystko mam. Mam kilka rzeczy na oku, ale to mam nadzieję, że dostanę je od Gwiazdora albo od też Mikołaja, bo w różnych częściach Polski różnie, różnie jest on nazywany. Jeżeli Wy zrobiłyście jakieś zakupy, z których jesteście mega zadowolone, albo kupiłyście coś na promocję, albo coś, co byście, o czym chciałybyście się powiedzmy pochwalić czy powiedzieć, To napiszcie mi w komentarzach, bardzo chętnie przeczytam. Wam dziękuję, że byliście ze mną w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnym. Buziaki, pa pa!